Wgramy na Maxa nadszedł czas, żeby w końcu złapać za Metal Gear Rising Revengeance. Gra, która przywędrowała do nas od Galapagos Interactive, to polski wydawca tego tytułu. Serdecznie dziękujemy za wersję promo, której na pewno nie mamy zamiaru wystawić na Allegro, a dalej będziemy grać. To jest ciekawa informacja. Mateuszu, właśnie, z czym to się je? Czym w ogóle jest Metal Gear Rising Revengeance?
Tak, no może na początku... Hmm. Albo nie, w ogóle odpuśćmy sobie historię tej gry, bo ona powstawała od tak dawna i było tam tyle zawirowań z, z nią związanych.
Mhm.
Na początku miał ją produkować samo Kojima Productions, potem oni przekazali tą grę Platinum Games i to właśnie oni są twórcami Metal Gear Rising Revengeance. Um, I to jest, to nie jest spin-off, chociaż chciałbym powiedzieć spin-off. Chociaż z drugiej strony jest to spin-off, jeżeli chodzi o styl rozgrywki w porównaniu do poprzednich Metal Gearów.
Mhm.
Jest to historia Raidena, czyli bohatera, którego poznaliśmy w Metal Gear Solid dwa i później jeszcze występował on w czwórce. I akcja dzieje się bodajże, nie wiem ile dokładnie lat, kilkanaście lat po wydarzeniach czwartej części, kiedy to Raiden pracuje jako ochroniarz, tak? Dobrze mówię.
W takiej prywatnej, militarnej firmie. firmie.
Tak, i pracuje jako ochroniarz jakichś tam ważnych osobistości. No i dzieje się coś bardzo złego z jedną z osobistości, których on właśnie um, pilnuje i to się rozwija właśnie na fabułę bardzo taką mroczną, można powiedzieć, i zakręconą, no ale to...
I trochę taką dziwną czasami, bo gdybyśmy chcieli wam opowiedzieć, o co dokładnie chodzi w Metal Gear Rising Revengeance, byście nigdy nie sięgnęli po ten tytuł, bo fabuła jest dziwna, jest w stylu Kojimy, jest mocno zakręcona, chwilami śmieszna, chwilami zabawna, chwilami nawet bardzo e, trywialna. Dlatego nie opowiemy wam już nic więcej na temat fabuły, poza faktem, że będziemy przemieszczać się po całej kuli ziemskiej.
A może poza, poza samym faktem, czy się podobała ta historia, bo ja muszę przyznać, że um, tak średnio. Początek był spoko, fajnie się wszystko rozkręcało, ale samo zakończenie już mi się średnio podobało i też postacie jest trochę takie um, z jednej strony przerysowane, a z drugiej strony chciałoby się, żeby na przykład ten taki, no nie główny antagonista, ale ten sam, ten samuraj taki, z którym walczymy prawie pod koniec gry, um, trochę tak został za mało nakreślony, jakby nie czułem jakby w ogóle takich, no jakby nie miałem takich jakichś większych uczuć do żadnych postaci, nie?
Tak. Przerysowane zbyt mocno? Mhm. Mhm.
To po prostu były.
Tro, troszkę tak, troszkę tak, bo będą pojawiały się postaci właśnie ze starych części Metal Geara, niektóre, nie wszystkie, ale na pewno gra jest skierowana do fanów, to trzeba przyznać. Chociaż taki nie fan, jeszcze nie fan, taki jak ja, też świetnie się może przy niej bawić. Bo co, będziemy podróżować po całym świecie, zostaniemy zrzuceni w kilku miejscach w...
Dosłownie zrzuceni nawet.
Tak, tak, w niedalekiej przyszłości. No i będziemy wchodzić w coraz głębszą linię fabularną, poznając właśnie tego głównego antagonistę. Będziemy chcieli Ponownie oczywiście zastopować kryzys na świecie i uratować kilka niewinnych, kilka, to mało powiedziane, wiele niewinnych istnień. I tak naprawdę to koniec fabuły w Metal Gear Rising, ale czym ona różni się od normalnego Metal Geara?
Ale pytasz teraz o fabułę czy o grę? No, o samą rozgrywkę.
O grę.
No przede wszystkim jest to, jest to slasher, chyba tak możemy to nazwać.
O samą rozgrywkę. Mhm.
Więc nie jest to już skradanka, mm, tylko po prostu gra w stylu Bayonety, no Bayonety, czy God of War'a może mniej.
Mhm.
Bayonetta, Devil May Cry, coś takiego, czyli to, co Platinum Games umie robić bardzo dobrze, prawda? Bo właśnie oni zrobili Bayonettę, Vanquisha, później i Anarchy Reigns i tak dalej. Więc jeżeli też mówię, że to jest gra dla fanów, ale z drugiej strony nie, nie sądzę, że wszystkim fanom tych tradycyjnych Metal Gearów podpasuje właśnie taki styl rozgrywki, nie? Więc to jest dyskusyjne.
No właśnie, bo ci którzy, ci, którzy są wielkimi fanami Metal Geara, mówią, że Metal Gear Rising to są dosłownie popłuczyny albo to, co zostanie po spłuczonej w spłukanej wodzie w toalecie i to jest właśnie Metal Gear.
Oj, no.
Niektórzy tak mówią, po prostu jako fani, że nigdy nie dotkną tego ścierwa, bo to nie jest Metal Gear. Koniec i kropka. Nie zgodzę się, no okej, jest zupełnie inna gra, jest to zupełnie inna gra, ale e, bardzo mi się podoba styl rozgrywki, bo okej, można przechodzić grę wciskając dosłownie jeden przycisk, praktycznie, ale akcje skradankowe, czyli tak, taka leciutka domieszka Metal Gear Solid pojawia się właśnie w tej grze, gdzie będziemy korzystać na przykład z pudła czy z wielkiej beczki, żeby poskradać się gdzieś za wielkiego przeciwnika i jednym uderzeniem go zabić. Taki stealth action troszeczkę, zabicie z ukrycia. To mi się bardzo podoba, bo jeżeli wejdziemy na rympał, możemy to zrobić. Pewnie pokonamy ich też bez problemu, ale nie będzie ich już trzech, tylko będzie ich dużo, dużo więcej, bo nagle y, wielki alarm się podniesie. No.
No tak, tylko to też jest w niektórych jakby misjach, bo w niektórych musimy po prostu pokonać jakąś liczbę przeciwników, bo jest taka niewidzialna ściana, nam się uaktywni dopiero kiedy pokonamy wrogów, to możemy przejść dalej, ale właśnie w niektórych momentach możemy się przekraść obok nich, zupełnie ominąć wszystkich przeciwników, to jest fajne całkiem.
Mhm. Tak. I powiedz szczerze, czy nie łapałeś się czasami na czymś takim, że kiedy już alarm się podniósł, ty chciałeś tak jak w typowym Metal Gear, Metal Gear Solid gdzieś uciec, żeby zgubili twój ślad yy, i żeby zapomnieli o tobie, żeby pomyśleli, że im się tylko przewidywało, a pojawiała się ta niewidzialna ściana, taka znana z God of War na przykład, gdzie musiałeś już ich wszystkich wybić. Ja miałem to cały czas. Po prostu był wum, alarm, a ja uciekam.
Momentami tak, szczególnie...
I, ale nie mogę już dalej, muszę z nimi walczyć.
Tak, momentami tak miałem, szczególnie dlatego, że trochę mi zabrakło różnorodności przeciwników, troszkę większej.
Mhm.
Bo walczyć cały czas z tymi samymi to jest jednak... Po jakimś czasie to zostało trochę monotonne, cały czas sprawiało frajdę, ale jednak przydałoby się tu większa różnorodność. No i właśnie też co a propos tego uciekania, nie? Jak w Metal Gearze konstrukcja poziomów w, w Revengeance jest taka, że nie za bardzo nawet było gdzie uciekać.
Mhm.
Chociaż był tam taki level w kanałach, na przykład w Meksyku bodajże. Tam było można się poskradać i pouciekać trochę, ale ogólnie...
No właśnie, jest trochę dziwnie, ale to, co chyba tak najbardziej nas miało przyciągnąć poza faktem, że e, mamy tutaj spin-off od Metal Gear Solid, to fakt, że został wprowadzony zupełnie nowy sposób szlachtowania cięcia. E, to było już pokazywane wielokrotnie na różnego rodzaju trailerach, pokazach, e, konferencjach i tak dalej, e, czyli taki free slash, ja to sobie zawsze nazwałem.
Blade Mode to się nazywa bodajże.
Blade mode, tak jest. Kiedy możemy sobie w dowolny sposób prawą gałką analogową e, zadać cięcie i dosłownie naszym, <laughs> nazwijmy to magicznym, mocarnym mieczem przeciąć wszystko, od samochodów Przez czasem chyba nawet budynki, helikoptery, drzewa, wszystko, wszystko, wszystko.
Drzewa, tak, wszystko.
Czyli można powiedzieć, że całe otoczenie jest bardzo niszczalne.
Znaczy nie, nie całe, bo jednak niektórych tam rzeczy nie mogliśmy zniszczyć, bo na przykład nie, nie wbieglibyśmy, na przykład jakbyśmy rozwalili schody, nie?
Mhm.
Czy coś takiego, ścian też nie było można przecinać w niektórych miejscach, ale to są wiadomo, no wymogi, nie można wszystkiego rozwalić, bo bez przesady, ale...
Mhm. Mhm. Ale podobało ci się to w ogóle, że można było coś takiego zrobić i czy to było przydatne?
Hmm. Powiem ci, to jest fajne urozmaicenie, bo z jednej strony, gdyby był sam taki tryb walki slasherowy typowo, bo taki też jest oczywiście, walczymy, tam jest cios silny, bodajże cios mocny i możemy tam robić jakieś kombosy, tylko właśnie trochę jest za mało tych kombosów, nie?
Mhm.
To nie jest Devil May Cry na przykład.
Na pewno. Mimo dodatkowych broni, które będziemy wykupować po zabiciu niektórych bossów.
Więc... Mhm. Więc, więc gdyby tu nie było tego trybu Blade Mode, to sama walka byłaby o wiele zbyt za uboga byłaby po prostu bez tego, więc to jest przydatne, chociaż um, to nie jest też takie, bo niektórzy mówili, że to jest o, będę mógł sobie po prostu um, każdą walkę rozwiązać w ten sposób, że po prostu potnę kogoś na kawałki, ale to tak nie działa zawsze, bo najpierw musimy tam kogoś trochę zmiększyć, tak to nazwijmy w cudzysłowie, żeby potem...
Mhm. Albo mieć pasek, albo mieć pasek naładowany, w zależności od naszego przeciwnika. Tych mniejszych możemy od razu przeciąć, tych większych rzeczywiście trzeba najpierw potłuc i to dosyć mocno. A czym jest Zandatsu?
Zandatsu?
Mhm.
To mnie zagiąłeś.
Pamiętasz taką akcję, kiedy, kiedy nagle pojawia się na ciele przeciwnika taki specjalny kwadrat?
A, chodzi ci o wyrywanie, tak?
Wyrywanie kręgosłupa i do, dostawanie za to niezłych bonusów i boostów.
Kręgosłupów.
To jest właśnie Zandatsu, kiedy walczycie z przeciwnikiem, nagle pojawia się na nim taki specjalny celownik i w momencie odpalenia tego skupienia, tego blade mode, musimy idealnie zadać cięcie właśnie przez to miejsce i wtedy będziemy mogli wyrwać część androida. Tylko nie mówmy, że to są ludzie, bo zaraz będzie, że tak, gramy na maksa i Platinum Games namawia do wyrywania kręgosłupów ludziom i zadawania cięć w odpowiednim miejscu.
No, chociaż i tak, wiesz...
A fabuła to wszystko będzie wyjaśniać.
No, ale to i tak, wiesz, tam i tak jest krew normalna, więc jeśli ktoś jest wrażliwy na punkcie krwi, to i tak, no, to nie jest gra dla niego raczej.
<laughs> Tak. I to jest bardzo fajne, jeżeli chodzi właśnie o samą walkę, bo raz, że mamy po prostu slasher, dwa, że mamy ten blade mode, czyli ciachamy wszystko, trzy, że będziemy musieli zadawać e, odpowiednie cięcia w odpowiednim e, miejscu. Ale jak gra wygląda graficznie?
Średnio. Moim zdaniem wygląda średnio, to znaczy sam, sam model Raidena jest fajnie zrobiony, no wiadomo, to jest nasza główna postać, więc musieli nad tym popracować, ale na przykład już um, lokacje same nie są...
Mhm. Są puste.
Są puste i są takie jakieś bez wyobraźni zupełnie. Nie wiem, czy to jest przez to, że grałem w Devil May Cry'a nie, niedawno całkiem i tam w ogóle level, level design był świetny moim zdaniem.
Mhm. Tak.
Ale tutaj są takie po prostu trochę nijakie, no. Nawet jak zmieniamy te lokacje, bo raz jesteśmy w Meksyku, raz gdzie indziej.
To nie mamy zielonego pojęcia, że, że, że zmieniamy te lokacje, bo wszystko wygląda bardzo podobnie, jest puste, czyste, umyte, schludne, bez sensu.
W Denver, tak. Mhm, ale, ale z drugiej strony też ta gra jakby w ogóle nie ma tam elementów eksploracji, to jest tylko walka i biegnięcie do przodu przed siebie, więc um, też może dlatego po prostu nie starali się za bardzo z lokacjami, bo tam nie ma praktycznie chwili spokoju dla nas.
Mhm.
Nie cały czas coś robimy, jak nie rozmawiamy z kimś akurat przez telefon, tak to nazwijmy.
Mhm. Właśnie, bo to też jest ciekawy element, ale jeszcze wracając na chwilę do grafiki, filmiki wyglądają obłędnie moim zdaniem. Bardzo mi się to podobało i e, Cieszę się, że było ich znowu dużo, jak na Kojimę przystało. Wiem, że Kojima nie brał udziału, w, nie tworzył tej gry, tylko kiedy mówimy, że jak na Kojimę przyzna, przystało, to znaczy, że czuć tam ducha Kojimy.
Tak.
No i koniec, kropka. Także moim zdaniem filmiki były bardzo dobre, z dużym poczuciem humoru, no i przede wszystkim widać tutaj, że... Um...
No i z taką, z taką przesadą, nie jak w Bayonecie mieliśmy na przykład, że wielki mech wali nas z ogromnym mieczem, a my to powstrzymujemy jedną ręką ten taki jego zamach.
Mhm.
Więc jest taki over the top, można powiedzieć.
Podobnie jest tutaj. Tak jest, tak jest i to jest super. Jeszcze przejdźmy na chwilę do dźwięków i muzyki, bo samo udźwiękowienie jest naprawdę niezłe. Kiedy na przykład przetniemy jakieś wielkie rusztowanie, no to słychać giętą blachę i tak dalej.
Mhm.
Natomiast bardzo mi się podoba dobranie muzyczne. Kiedy jest walka z bossami, jest power metal, jest chill step, który przychodzi nagle w, dra- w dubstep w momentach, kiedy zaczyna się coś dziać. Także muzyka cały czas nie daje nam spokoju i napędza całą akcję w Metal Gear Rising Revengeance. To jest na pewno in plus.
Zgodzę się bez wątpienia i e, tylko a propos muzyki, trochę mi momentami przeszkadzało, że muzyka była z głosem. Były piosenki, wiesz, z wokalem.
Mhm.
Trochę mi to jakoś tak, nie powiem, że wybijało z rytmu, ale bardziej bym wolał, gdyby była sama muzyka, nie?
Było czuć japońszczyznę w tym po prostu.
Ale to takie, no, kwestia, kwestia, kwestia gustu.
<laughs> To prawda.
Ale a propos jeszcze udźwiękowienia, głosy postaci chyba wszystkim mi się podobały, szczególnie, szczególnie doktora, który swoją drogą bardzo fajnie się nazywa, doktor po prostu.
Tak. O! Doktor. Ja, ja. <laughs> Herr doktor.
Tak.
To też było niezłe, a bardzo mi się podoba motyw, znowu tu jest nawiązanie właśnie do fanów Metal Gear Solid, czyli możemy w każdej chwili zadzwonić do kilku osób i one, te rozmowy, nie wiem czy często z tego korzystałeś.
One komentują jakby to, co zrobiliśmy.
Tak, i to jest takie super, ile oni musieli linii dialogowych nagrać, jest nawet achievement, złote trofeum jest za to, żeby wysłuchać większość, czyli nie wszystkie, bo wyobraźcie sobie, że nagle poznajecie cokolwiek, drobną, dro, drobny szczegół dotyczący fabuły, możecie do pięciu osób zadzwonić i każdy oddzielnie, hej stary, właśnie o tym słyszałem, sprawdziłem przed chwilą w komputerze i zaczynasz rozmowę na ten temat.
Mhm.
A jak zadzwonimy do pewnej pani, tak się właśnie gra sejwuje, to mnie rozwaliło już zupełnie. Rozmawiamy, rozmawiamy i nagle pani, to co, może zasejwuje twój progres. Okej, <laughs> okay. To mi się podobało.
Tak, to jest, to jest fajny element, to jest, to jest też związane z dialogami wszystkimi, które są bardzo fajnie w grze napisane.
Mhm.
Jest, jest też humor w tych dialogach, często na przykład są odniesienia do żółwi ninja w pewnym momencie. I ogólnie humor jest w tej grze obecny, na przykład jak Raiden w jednej misji e, mówi tam, że musi się na przykład e, wtopić w otoczenie w Meksyku i nakłada wielkie sombrero, ale poza tym ma, wygląda jak cyborg, więc...
Tak. Dokładnie, to chyba w pierwszych wrażeniach akurat mogliście oglądać na YouTubie wideo, kiedy właśnie w tym wielkim sombrero paraduje i tnę wszystkich dookoła.
No.
To mi się bardzo, bardzo podoba. I jeszcze jedna rzecz, a właśnie, bo tak, są minusy na pewno w tej grze. Jedna z nich to na pewno to takie puste, zbyt ładne otoczenia. Druga jest taka, że gra jest przeraźliwie, nigdy na to nie narzekam, ale ta gra jest przeraźliwie krótka, bo ona się rozkręca, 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 ciach, koniec gry. Takie miałem po prostu wrażenie.
Tak, no dobra, no to ja powiem tak, że... A, może najpierw minusy powiem, tak? To już ta pora.
Mhm.
No to moim zdaniem za mało kombosów w takim normalnym stylu walki bez tego blade mode, nie?
Mhm.
To jest trochę zbyt ubogie. Tak jak mówiłeś, te lokacje nie powalają, na przykład mog- mogłyby być naprawdę ładniejsze i z większą wyobraźnią zrobione, nie?
Mhm.
Szczególnie na Metal Geara.
Ale jeszcze jeden minus. Um, o czym ty powiedziałeś?
<laughs> No, dziś taki dzień, że można zapominać o niektórych rzeczach.
Jezus Maria. No.
E, właśnie... Ty patrz, też wszystkie minusy mi teraz uciekają.
Też zapomniałeś, o czym powiedziałem?
A, że gra jest krótka na pewno, tak.
No, no to ja chciałem tak, ja się odwołać, że ja, ja tego nie odczułem.
Mhm.
Nie wiem, zajęło mi sześć godzin przejście całej, całej gry w trzech posiedzeniach po dwie godzinki, ale no nie wiem, jak na przykład znowu do Devil May Cry się od, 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 odwołam.
Mhm.
Tam mieliśmy takie momenty, że po prostu szliśmy sobie, nie? Przez jakiś, czy biegliśmy przez jakieś otoczenie, przez e, kilkadziesiąt sekund, a w Metal Gearze tego nie ma, bo mamy ten tryb super szybkiego ninja biegania, gdzie pokonujemy puste okolice w dwie sekundy, a poza tym cały czas jest walka, cały czas coś się dzieje, więc jakoś ja nie odczułem tego, że ta gra jest e, jakaś niekompletna, czy po prostu jest tam za mało kontentu.
Mhm. To może inaczej. Gra nie kosztuje mało, to trzeba przyznać. Grasz w nią tylko sześć godzin, a po przejściu Devil May Cry masz tyle jeszcze poziomów trudności, tyle sposobów na przedłużenie rozgrywki, a tutaj koniec gry i tyle.
No tak.
Oczywiście możesz sobie jeszcze wyższy poziom załadować, nie ma najmniejszego problemu. Jest coś takiego jak V R Missions, czyli specjalne misje, które głównie polegają na tym, że zabij wszystkich w odpowiednim czasie i dostań złoty medal. Nuda, więc sorry, ale to mnie trochę nie przekonuje. I szczególnie nie podoba mi się ostatnia walka z bossem, gdzie jest taki drobny element, że musimy odpowiednie cięcie zadać pod odpowiednim kątem. Ja prawie pada złamałem z frustracji.
Tak, ale to tylko w tej jednej walce na szczęście było.
Tylko właśnie i to jest mniej więcej w ten sposób, że uczymy się angielskiego na poziomie podstawowym, a nagle w, na samym końcu oni nas proszą o to, abyśmy mówili biegnie jako, biegle jako native speaker. Przez całą grę jest łatwo, a na koniec jest tak dowalony boss, że ja naprawdę chciałem rzucić padem w ścianę, bo już powiedziałem, zaraz ja robię to cięcie, a ono mi nie wchodzi. Czy twórcy nie wiedzą, że prawa gałka analogowa nie jest tak precyzyjna, jakby się mogło wydawać i tylko dlatego ginąłem. To mnie po prostu strasznie denerwowało.
Ja w ogóle w, ja w, ja w ogóle w tym Blade Modzie rzadko korzystałem, wiesz, ze sterowania, ze sterowania sam, samymi gałkami, tylko po prostu tam wciskając w tym trybie, mm, tak, to po prostu ciachał tak we wszystkie strony, no.
Kwadrat lub trójkąt. Mhm. Tak bossa przeszedłeś?
Nie, tego bossa nie, mówiłem właśnie, że to był jedyny moment, w którym musiałem tak precyzyjnie, ale za drugim razem mi się udało, nie było tak jest.
No właśnie. Mhm. I to była masakra dla mnie.
Na jakim poziomie grałeś? Ja na normalu.
No ja na normalu również.
Aha.
No i męczyłem się, znaczy ja w ogóle miałem wrażenie, że męczę się z nim pięć godzin, męczyłem się tylko trzydzieści pięć minut, więc jak ja to powiedziałem w pierwszych wrażeniach, jak na bossa z tak ciekawej gry, no to chyba nie jest tak dużo. Chyba
No ale bossy też, a propos, nie powiedzieliśmy ani słowa chyba o bossach. Bardzo ciekawy projekt wszystkich bossów moim zdaniem i nie było ani jednego, który mi się nie spodobał, bo każdy był, który tak się rozpadł na części, tak?
to prawda. Tak. Ten magnetyczny, moja żona powiedziała, wow, tak.
Świetny był.
Jak ja z nim walczyłem, moja żona akurat coś przenosiła i tak stanęła, popatrzyła na telewizor i mówi, wow, ale ktoś ma nieźle banie zrytą, że coś takiego wymyślił.
No. Ale to Platinum Games, nie?
Tak jest. No i gdzieś tam Kojima w tle. E, czas na podsumowanie, czyli co? Czym jest Metal Gear Rising Revengeance? Moim zdaniem świetnym tytułem, po który na pewno warto sięgnąć, który otrzymuje mocne siedem na dziesięć ode mnie. E, dlaczego nie wyżej? Tylko dlatego, że Devil May Cry dostał dziewięć, a jest o niebo lepszą grą moim zdaniem, e, w zupełnie innym klimacie, ale lepiej zrobioną i starcza na dłużej. siedem na dziesięć to moim zdaniem bardzo dobra ocena.
No dobra, to ja powiem, że zgodzę się z twoimi plusami wszystkimi, tylko zaznaczę jeszcze, że jakby dla mnie ta długość gry to nie jest minus, tak powiem, i po prostu jeżeli dla was jakby to ten czynnik jest istotny, to nie wiem, poczekajcie po prostu trochę, aż ta gra stanieje, bo naprawdę warto, warto w nią zagrać, jeżeli jesteście fanami slasherów.
Mhm. Okej. Tak.
Ode mnie osiem na dziesięć.
Super. Jeszcze raz dziękujemy Galapagos Interactive za przysłanie wersji promo do recenzji.